Dzień dobry, przyszedłem po swoje pieniądze. Kredyt spłaciłem ponad tydzień temu i wynosił mnie sto dziewiętnaście tysięcy złotych. Przepraszam, ale ja nie rozumiem, o jakim zwrocie pan mówi. Przecież pan spłacił już kredyt i jest z nim wszystko w porządku. Udzieliliście mi kredyt ponad osiem lat temu i wynosił mnie na rękę sto dziewiętnaście tysięcy złotych. Natomiast całkowita kwota do zapłaty to było sto czterdzieści tysięcy złotych. Ponieważ doliczyliście mi właśnie kwotę ubezpieczenia w wysokości dziesięć tysięcy złotych i samej prowizji jedenaście tysięcy złotych. I to właśnie jest niezgodne z ustawą o kredycie konsumenckim. A my zawsze tak kredytujemy, tylko że to jest standardowa procedura banku, a poza tym pana umowa jest zgodna z ustawą. No właśnie nie, drogi panie, bo w świetle z ustawy z dwa tysiące jedenastego roku nie możecie właśnie tak tych kosztów kredytować, ponieważ można to robić właśnie tylko od sumy samego udzielonego kapitału bez innych dodatkowo okołokredytowych kosztów, co jest zresztą napisane w ustawie. Oczywiście proszę pozwolić, że skonsultuję to z przełożonymi. A tak właściwie poza tym, skąd pan o tym wie? Ponieważ wysłałem właśnie swoją umowę do bezpłatnej analizy do Krystiana Koculaka i on mnie właśnie uświadomił, jak banki doją klientów na potęgę. Co ciekawe, właśnie ponad dziewięćdziesiąt procent umów właśnie tego typu błędy zawiera, także nie jesteś i nie jestem pierwszą i ostatnią osobą, więc jeżeli chcesz sprawdzić, czy twoja umowa zawiera błędy, to napisz w komentarzu słowo sprawdzam, a pomogę ci przeanalizować twoją umowę bezpłatnie i zobaczymy, czy możemy odzyskać pieniądze dla ciebie.